Według moich, mojej wiedzy powinienem niedługo dotrzeć do swojego celu. Ścieżka? Chyba jestem blisko. Mam nadzieję, że uda mi się uratować Zdzicha z rąk tego doktora. O! Co to? Czyżbym już dotarł? A, muszę sobie przyświecić. Północne wybrzeże osiemdziesiąt pięć, koło tropików. dziesięć minut drogi do, od wybrzeża dziewięćdziesiąt koło tropików. Hmm. Więc jeszcze dziesięć minut. Dobra, ale jestem już tak zmęczony, że zobaczmy, co to za budynek. Może dzisiaj na noc znajdę schronienie tutaj. Hmm. Baszta strażnica laboratorium. Okej. Czyli możliwe, że jestem już u celu. Nie, w sumie nie. Okej. Co tu jest? Jakieś... Widać, że opuszczone. Wszędzie tylko zarośla i liany. Dobra. Nic tu nie ma, więc pójdę niżej. Może będzie jakieś łóżko czy coś. He? To to jakiś kot? Dobra, kliknę może to? Co to było? Co to? Dobra. Okay. Oby to nie było nic groźnego. Okej, jakaś niedziałająca już pułapka. Na szczęście. Okej, jest jasno, więc już nie muszę świecić przynajmniej. Dobra. Co to? Jakieś diamenty? Żelazo? I jakaś księga. Zobaczymy. Za tobą? O co chodzi? Ała!